Witajcie, moi drodzy, z tej strony Awro, a to jest Five Nights at Freddy's Across the Street. Ale zanim zaczniemy, zachęcam do subskrybowania tego kanału, a teraz lecimy. Noc trzecią. Ostatnio nie przypilnowałem Chiki, więc przegrałem tą noc. Tak, gra nawet nie taka trudna jeszcze, zobaczymy z czwartą i piątą nocą. Ciekawe, czy jest szósta. Chyba nie ma, tak coś mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Okej, sprawa wygląda tak, że Freddy idzie, jak to było, z drugiej kamery na kamerę dziewiątą. Dobra, trzeba pilnować, bo
Hey, Scott. Night three. Great.
jest, leży.
Now, I keep forgetting to tell you about Freddy.
Dobra, włączymy sobie to.
You won't have to worry about him trying to get into your office.
Foxy już próbuje chyba uciekać, więc sobie go tutaj
He actually tends to go towards the control room in camera 9.
przypilnujemy.
Now, that would be great if we did some of the new tech.
I patrzymy, czy Freddy'ego nie ma. Jeśli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, oczywiście zachęcam do nadrobienia zaległości.
You see, before we switched over to the new animatronics, we gave Freddy the ability to plug into arcades and machines to play games with kids.
Jeśli ktoś nie wie, jak działa Freddy, to po prostu wyświetla mi na kamerach labirynt.
We only gave him one game, his Maze of Terror. Now, if he gets into the control room, he might plug himself into your camera system and start playing the game.
I muszę po prostu ten labirynt przejść. Tu jest Freddy, ale <laughs> nie wiem, czy mam trzymać te drzwi.
Quit the game so it goes away and you can keep looking at the cam.
Freddy se przejdzie. Tu patrzymy na Chica, jest, trzeba zamknąć drzwi.
Now, if you want to avoid that in the first place, use the fence system. <laughs> All right, great. Now, about that puppet I was talking about last night, we went to the storage location yesterday and we opened up the container with all the old Fredbear stuff and...
Nie ma. Po niego. Bonnie leży. Wcześniej on stał na kamerach, więc nie wiem, co jest nie tak.
oh god.
Chica powinna być tutaj.
I'm not sure how well I'm gonna sleep. Fredbear, he's disgusting.
Klikniemy sobie Fensa.
You can still see the blood. Of course, the rabbit went missing at the old location.
Dobra, siedzi tu Foxy, grzecznie, bardzo fajnie.
Puppet, something about it just makes me feel uncomfortable.
Chiki nie ma. Tu jest, więc jest super.
It's not just me, too.
Freddy
We all hated being in it.
spokojnie siedzi.
It felt like it was watching us the whole time. I just hope the kids don't feel the same about it. All right, I gotta go.
O, Foxy jakiś aktywny, muszę cały czas trzymać tą pozytywkę nakręconą.
Good night.
Okej, bardzo niemiło, ponieważ Freddy już jest w pokoju dziewiątym i jak jest on w pokoju dziewiątym, to może mi on właśnie tą minigierkę włączyć. O, jest Chica. Jest Chica, zamykamy drzwi. Dobrze. Szósta kamera. Bonnie nadal leży. To chyba dobrze. Czy on jest w ogóle rozwalony, czy on jest w całości? Nie, no jest w całości. Po prostu leży. No okej. Foxy siedzi grzecznie. Dobra, to może zapuszczę mu tą muzykę. Zaraz.
Bo jeśli Freddy mi włączy swoją minigierkę, to nie będzie chyba pozytywnie. Dobra, Chica jakaś strasznie aktywna cały czas, co godzinę już ile ją razy odgoniłem? Szybko, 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 szybko. Dobra. Zdążyłem, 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 zdążyłem. Okej, musiałem puścić, na wszelki wypadek puściłem. Bo nie wiedziałem, <laughs> czy zdążę w ogóle puścić. Czy on, Freddy, będzie cały czas stać w tym pokoju? Czy on mógłby się zresetować i na przykład wrócić i se przejść jeszcze raz? Aj. Dobra, w którą stronę? Jak to mam przejść? Niemożliwe. Gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Aha, dobra. Trzymaj te drzwi, szybko. To nawet nie jest takie łatwe. Jeszcze chciałem powiedzieć, że mi trochę głupio, że nie zrobiłem żadnego podsumowania 2020 roku. No, w następnym roku już 2021 będę musiał się postarać, już nie będę taki leniwy i zrobię podsumowanie. To akurat głupie, że nic nie powiedziałem, bo w sumie to jak dla kanału to chyba najlepszy rok był. W 2020 jednak najwięcej subów mi przybyło, co <laughs> nadal nie jest liczbą wysoką w porównaniu do innych youtuberów, mniejszych czy większych, każdego rodzaju. I dobra, dajemy to, co my... Nie, znowu labirynt. Dobra, w którą stronę? Jak to przejść? Dobra, widzę. Czwarta AM, piąta kamera, nie ma nikogo. Okej. Trzeci ten. Dobra, czemu Bonnie jest nieaktywny cały czas? W ogóle się nie pojawił jeszcze. Okej, już myślałem, że jest po mnie. Co on? Ten Freddy to agresywny, cały czas te labirynty tylko, ale jest piąta, więc chyba nic nie powinno się stać. Piąta kamera. Nie ma, damy sobie tego fensa. Chyba że fence trzyma Bonniego, <laughs> bo nie wiem. Może fence trzyma Bonniego, żeby on nie był aktywny. O, na czwartej kamerze mamy Chikę, więc nikt nie przyjdzie. Chyba już, chociaż Chica to... Nie! <laughs> O piątej mnie zabił. Jakim cudem? Zapomniałem o tym. Dobra, jeszcze jedna próba.
Jeszcze jedna próba. Okej, bo Foxy i Freddy są bardzo aktywni. Więc Foxy'ego trzeba cały czas nakręcać. W sumie to słyszę, czy jest nakręcony, czy nie. W sensie pozytywka. Piątą kamerę trzeba pilnować, a Bonnie...
Hey, Scott.
O, Bonnie nie leży tym razem.
Night 3. Great.
Czemu taka zmiana nagła?
Now, I keep forgetting to tell you about Freddy. You won't have to worry about his getting in your office.
Dobra, Freddy tu na której kamerze? Pierwsza kamera, Freddy.
He actually tends to go towards the control room in camera 9.
Trzeciej nie ma już Chiki, nie ma na trzeciej kamerze.
Now, that would be great if he didn't give us some of the back. You see, before we switched over to the new animatronics, we gave Freddy the ability to plug into arcades and machines to play games with the kids.
Patrzymy na niego, bo on tu szybko, muszę cały czas... Foxy może nie jest jakiś super uciążliwy, tylko że muszę mieć cały czas włączony, bo on, jak ta pozytywka się włączy, to jak widzimy, bardzo szybko on wstaje.
We only gave him one game, it's a maze game, I think. Now, if he gets into the control room, he might plug himself into your camera system and start playing the game. You'll have to complete the game so it goes away and you can keep looking at the camera.
Freddy jest na piątej kamerze.
Now, if you want to avoid that in the first place, you can use the fence system.
O, Bonnie uciekł.
<laughs> All right, great.
Dobra.
Now, about that puppet I was talking about last night, we went to the storage location there today and we opened up the container with all the old Fredbear stuff and...
Jakim cudem? Przecież ona dopiero się pojawiła na tej kamerze. Dobra, <laughs> przegraliśmy to.
Oh, God.
Nie ma szans na to,
I'm not sure how well I'm gonna sleep. Fredbear, he's disgusting.
żeby to wygrać, więc nie nakręcę Foxy'ego, to mnie szybciej zabije, bo Chica będzie zabijać mnie przez 2 godziny, co jest bezsensowne,
You can still see the blood on him. Of course, the rabbit went missing back at the old location. The puppet, something about it just makes me feel uncomfortable.
żeby tyle czekać, więc poczekamy sobie.
It's not just me, too. We all hated being in there.
Popatrzymy, czy Bonnie powinien przychodzić chyba z 8 kamery, ale pewien tego nie jestem.
Felt like it was watching us the whole time. I just hope the kids don't feel the same about it. All right, I gotta go. Good night.
Tu mamy Freddy'ego, albo pozwolimy Freddy'emu się zabić, jeśli to w ogóle działa, czy on może nas zabić, czy on tylko przeszkadza. A, zabija mnie szybciej Chica, to chyba losowo jest. Może to losowo jest, czy ona mnie zabije szybciej, czy wcześniej. To by było akurat spoko, gdyby tak było. Czyli w sumie jak Freddy trochę działa z FNAFa pierwszego, tylko że nie po wyczerpaniu energii, ponieważ energii tu nie ma. Dobra, będę trzymać cały czas drzwi zamknięte lewe i będę puszczać oczy, <laughs> jak będę musiał na kamery spojrzeć. I to by w sumie miało sens, 300 IQ.
Hey, Scott. Night 3. Great.
Now, I keep forgetting to tell you about Freddy.
Freddy, Freddy.
You won't have to worry about him trying to get into your office. He actually tends to go towards the control room in camera 9. Now, that would be great if he didn't use new tech.
Nie wiem, co robić z Bonnim, bo Bonnie cały czas siedzi na jednej kamerze, oprócz jednego razu, kiedy se poszedł z tej kamery i w sumie nie wiem, gdzie był wtedy.
You see, before we switched over to the new animatronics, we gave Freddy the ability to plug into arcades and machines to play games with the kids. We only gave him one game. It's a maze game, I think. Now, if he gets into the control room, he might plug himself into your camera system and start playing the game.
Dobra, Foxy gra. Ładnie, fajnie.
You'll have to complete the game so it goes away and you can keep looking at the cam. Now, if you want to avoid that in the first place, you can use the fence system.
Oj, przestał grać.
<laughs> All right, great.
Dobrze.
Now, about that puppet I was talking about last night, we went to the storage location yesterday.
Okej, zdążyłem jeszcze. Foxy daje czas, żeby na przykład po Chice móc otworzyć kamery.
We got the container with all the old Fredbear stuff.
To jest dobre, że jeszcze...
Oh, God.
Że on nie atakuje od razu po tym, bo to by było zbyt, zbyt RNG takie.
I'm not sure how well I'm Fredbear is disgusting.
Nie dałoby się tego skillowo wygrać.
You can still see the blood.
Bonnie siedzi w odpowiednim miejscu.
Of course, the rabbit went missing back at the old location, but the puppet, something about it just makes me feel
Chica idzie na czwartą kamerę, zaraz będzie na dziewiątej, więc można już
not just me, too. We all hated being in there. It felt like it was watching us the whole time.
czekać. Z zamkniętymi drzwiami.
I just hope the kids don't feel the same about it. All right, I gotta go. Good night.
Bęk. Ło, on już wstał od razu po tym? Aż jak to się przerwało? Dobra, szósta, Bonnie siedzi na szóstej. Ty poszedł se? Nie poszedł se. Dziewiąta, Frediego nie ma na dziewiątej, na szczęście. A gdzie jest Chica? Na trójce już jej nie ma. Któż by się spodziewał, że tak szybko będzie iść. Gdzie my mamy tego? Dobra, ten gra szybko, szybko, dobrze, na szczęście. Zdążymy chyba pozytywkę nakręcić. Okej, cyk, dobra. Nie ma Boniacza, Boniacz siedzi w jednym miejscu, bardzo fajnie. Freddy już jest w tym swoim pokoju dziewiątym, bardzo niefajnie. Najbardziej efektywny chyba system to zamykanie drzwi i otwieranie wtedy, kiedy trzeba nakręcić Foxy'ego. Oczywiście tylko prawych drzwi, ponieważ na lewych Boniacz nie przychodzi. W ogóle nie wiem, czemu jest nieaktywny. Dobra.
Jak to nie ma Chiki na piątej kamerze? O, zapomniałem o fensach. Bonnie siedzi. Dobrze, to bardzo optymalnie było. Mogę zamknąć drzwi podczas tego ataku. Nie no, Chica już powinna chyba przyjść. Coś się ociąga, co mi utrudnia, bo nie wiem, jak mam to przewidzieć. Ej, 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 ej. Dobra, zdążyłem. I to Chiki nawet nie ma? Nie, żebym się smucił, bo właśnie bardzo fajnie. Chyba że już jest w jakimś podejrzanym miejscu i ja nie wiem, że mnie zaraz zabije. Bo muszę pilnować wszystkiego. Okej. No Bonnie siedzi na kamerze, co mnie cieszy, bo nie mam przeciwników za wielu. Ale nie wiem, gdzie jest Chica. Chyba że ona idzie. Ej, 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 ej. O, jest. Dobra. Dobrze. I co my tu mamy, proszę państwa? Właśnie nie wiem co. Właśnie nic. Nic strasznego jeszcze. Mam nadzieję, że Freddy jest, Freddy jest, Bonnie jest, Bonnie jest, bardzo fajnie. Tak myślałem, że to zaraz mnie czeka. Ale to, o, bardzo niedobrze, bo Foxy się wyładuje. Dobra, zdążyłem, zdążyłem. Bonnie jest, Chica nie ma. I generalnie to wszystko bardzo dobrze. Tylko że znowu Chica gdzieś poznikała. O, 5 AM. Zobaczymy, czy będzie jakaś fajna minigierka. Mam nadzieję, że będzie. Lub jakaś cutscenka. Jest minigierka. O, tu mamy typa. Ej, William, zamykamy. Trzeba posprzątać. Czy możesz zamknąć tylny pokój? Dobra, trzeba zamknąć tylny pokój, tylko nie wiem, który to jest backroom. Zakładam, że to co ostatnio.
O, Spring Bonnie. I co my tu mamy zrobić? Czekać, bo to cutscenka. Ło! Zrób, wybierz odpowiednio. Dobra, mamy już trzech opętanych. Continue, czwarta noc. Dobra, zaczyna się robić ciekawie. Jeśli chodzi o fabułę. Noc czwarta. Dobra, dzwoni, będzie trzeba posłuchać, bo nie wiem, co mnie czeka w tej nocy. Mamy Bonniego leżącego. O, chłop wstał. Ależ...
Hi, Scott. You're still doing great, man. I haven't. Working around that puppet thing is just, I don't know, man. It feels like there's something in that thing. Boss told me I'm gonna have to go to Fredbear's training tomorrow to retrieve a couple old props, and dear Lord, I am dreading it.
Dobra, czyli chłop, który do nas dzwoni, pracuje przy pupecie.
It's just gonna be me and, I don't know. But the new characters came in. So far, they're working great. Those things are incredible. They're tied into the local criminal database. They have facial recognition. It's crazy. Being around them makes me feel, safe. I know the kids will love them. So, yeah, that's it for tonight. Good night.
Dobra, Foxy śpi spokojnie. Bardzo mnie to cieszy. On chyba też nie jest jakiś do końca normalny. Dobra, Bonnie siedzi, Bonnie siedzi. Nie wiem, czy to w ogóle, co to w ogóle, jakie ma znaczenie, którego fensa kliknę, bo klikam, klikam i w sumie nic się nie różni. No i Freddy już w dziewiątce jest. Nie fajnie. Bonnie siedzi. O nie. Okej, dziwne, że nie weszła mi już do pokoju, bo co? Bo ona jak już była na piątce, to musiałem bardzo szybko zamknąć. To chyba zdążyłem jeszcze. Dobra, nakręcamy pozytywkę. Bonnie siedzi ładnie. Tędy, dobra.
I proszę Państwa, siódma kamera, piąta czysto, szósta czysto, czysto? Czysto, dziesiąta czysto, znaczy nie czysto, no jest, ale <laughs> patrzę tu, przez chwilę myślałem, że go nie ma, on tu jest. Dobra. Siódma kamera, czwarta kamera, o, ale miło. No, to już się zbliża, szósty chłop na szóstce siedzi i się nie rusza. Się nie rusza. Zamykamy drzwi. Bang. Bo zapomniałem o nim. Też się nie ruszył chyba. Dobra, Bonniego może będę trzymać. Bo Bonnie jest nieaktywny, bo klikam fence. Chyba. <laughs> Nie pamiętam. <laughs> Trzecia jest? Trzecia. Trzecia, piąta kamera. Trzecia godzina w sensie. Piąta, piąta kamera nie ma. Dziesiąta bęk, ale zdążyłem. Czwarta jem. Jest Chica, można zamknąć drzwi. Bo nie miał przychodzić z lewej strony, ale nie przychodzi. Szósty ten. Chłop na szóstce <laughs> siedzi. Bonnie w sensie. Spokoj. Co taka spokojna noc? Czemu taka spokojna noc jest? No i on się nawet nie ruszył. Wcześniej to on od razu robił atak. W sensie od razu wstawał jak to tego. Jak się wyłączyła muzyczka, to Foxy od razu już wstawał, bo był już w tej swojej, nie wiem, drugiej pozycji, w drugim etapie, czy ile on tam ma tych etapów. Dobra, bo Bonnie.
Wiedzieliście w sumie, bo teraz tak się zorientowałem, że nie ma tutaj easter egga z noskiem. O, oj, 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 oj. Bo nie ma na czyj nosek nacisnąć, chyba że jeszcze sprawdzę Foxy'ego, bo na kamerach to chyba nie działa. Freddy nawet nie ma takiej możliwości. No. Ale chamstwo po prostu. Tu można by było, tu jest miejsce na pluszaka. Można by było postawić. To nie postawił. Zamiast jakieś magiczną, nie wiem, a może to wiatrak jest to, co tu, to coś takie okrągłe, nie wiem, jak to mam nazwać, co to jest. Nawet Freddy jakoś specjalnie nie atakuje. W sumie noc spokojna. PogChamp. I co, i minigierka będzie? Znowu jesteśmy w domu. No dobra, tu już byliśmy. O, dwa samochody. Ale w sumie samochód odpowiada, jeśli samochód odpowiada kolorowi człowieka, to ten samochód należy do pracodawcy chyba. Czy tego, co tam w tej pizzerii był wcześniej. Dobra, tu już w sumie wszystko widzieliśmy, tak, to on. Czy mogę z tobą porozmawiać? Zauważyłem, że zachowywałeś się out of character, nie wiem, jak to mam przetłumaczyć. Ło, możesz zapłacić nam podwójnie za jutro. Bo oni chyba zamykają tą pizzerię, tak? Czy oni, no, tam. Okej, możemy wejść do domu. Uhuhu, jumpscare, Spring Bonniego. I kolejna cutscenka, chyba że mogę wejść tu, nie mogę. Uhuhu. I tyle? Nawet nie było cutscenki żadnej. Ale mamy noc piątą, ale to w następnym odcinku. Dlatego trzymajcie się. Cześć.